Krzysztof Ziemiec w programie Halo tu Ziemia. Oglądaj na F M C dwadzieścia siedem News.
Agnieszka Ludwisiak-Wypior, to jest Info Kwadrans. Zapraszam. Przed nami ostatnia prosta do wyborów prezydenckich. Kampanii towarzyszyły ogromne emocje, liczne debaty, obietnice i starcia kandydatów. Nie brakowało brutalności, oskarżeń i wyciągania trupów z szafy. Czy jednak ta kampania naprawdę się czymś wyróżniała? Co mówi nam o polskim społeczeństwie i przyszłości sceny politycznej? O podsumowanie kampanii, ocenę strategii kandydatów i wpływ mediów, a także o to, co czeka nas dalej, zapytaliśmy profesora Jarosława Flisa. Dzień dobry, panie profesorze. Dziękuję pięknie za przyjęcie zaproszenia do naszego programu.
Dzień dobry.
Panie profesorze, no, mieliśmy bardzo ciekawą kampanię wyborczą, pełną debat. Tak naprawdę była jedna debata za drugą debatą. Nawet słyszałam, jak kandydatka na prezydentkę Magdalena Biejat powiedziała, że wyjątkowo debaty były co pięć minut. Panie profesorze, bo wiem, że jest pan rozczarowany trochę tym, jaki jest sens tych debat. No właśnie, jaki jest sens robienia tych debat? I to tak dużo i tak często.
Czy rozczarowanie może nie jest tutaj najlepszym słowem, dlatego że jak się człowiek niczego nie spodziewa, to później nie jest rozczarowany, ale, ale dobrze widać na przykładzie tej wczorajszej debaty, jak dwuturowe wybory prezydenckie zakładają pułapki na komunikację polityczną, na społeczeństwo, na, na samych kandydatów. Dlatego, że taki moment na tydzień przed wyborami zwykle jest świetnym momentem na, na debatowanie. Dlatego, że, że to jest ten moment, kiedy ostatnie osoby podejmują decyzję i wiele się może zmienić. Tak na przykład było w wyborach parlamentarnych, tak będzie za dwa tygodnie w drugiej turze wyborów, przed drugą turą wyborów prezydenckich. Natomiast przed pierwszą turą wyborów prezydenckich wiemy to już z wcześniejszych wyborów i tym razem znowu się to potwierdziło, nic nie wskazuje na to, że miało być, miało być inaczej. Na tydzień przed wyborami w zasadzie prawie wszystko jest już jasne. To znaczy, że realnie decyzje już wyborcy podjęli, teraz je tylko wyartykułują, a ci, którzy, ci, którzy tych decyzji jeszcze nie podjęli, to nie są tak liczni, żeby cokolwiek tutaj, tutaj zmienić. Stąd mamy trochę taką sytuację absurdalną, że dwóch najważniejszych kandydatów już gra pod drugą turę, no bo już są w zasadzie pewni, że do niej się dostają i wiedzą, że tam będzie rozstrzygające starcie, że to, co tutaj się rozstrzygnie za, za tych parę dni, no to, to będzie jakaś tam walka o pole position, ale to jakieś zbieranie punktów, ale to jeszcze nie będzie finał. Natomiast no, wszyscy pozostali kandydaci też już raczej wiedzą, że się do tej tury nie, nie dostaną. Grają teraz o trochę lepszy lub trochę gorszy wynik, w zasadzie często pomiędzy sobą. Nie mają to żadnego wpływu na, na realne decyzje, które podejmujemy w wynikach wyborów, bo to są przedbiegi przed wyborami parlamentarnymi, które są w dodatku za dwa i pół roku. Naprawdę wiele się jeszcze wydarzy do tego, do tego czasu. Więc trochę jest, jest generowany taki szum przez tych, przez dużą liczbę kandydatów. Są, są kandydaci zupełnie marginalni, których w imię demokracji trzeba dopuścić do takiej debaty. Są ci, którzy nie są marginalni w tych wyborach i w tych akurat wyborach są marginalni, ale poza tymi wyborami nie są marginalni. Te wybory mają dla nich istotne znaczenie. Przedstawiciele mniejszych partii w parlamencie ustawiają się już pod przyszłe sojusze, rywalizację, układ, układ sił. No i wreszcie jest dwóch najważniejszych kandydatów, którzy nie tyle wyszli zwycięsko, bo oni w zasadzie startowali jako faworyci do, do drugiej tury. Od dwudziestu pięciu lat tak, tak to wygląda, już tam powiedzmy od dwudziestu i, i to się, to się powtarza. No i oni już uczestniczą w zupełnie innych, innych zawodach, no i to wszystko jest trochę takimi mylącymi okolicznościami, a, a ostateczny wynik takiej mikstury, efekt takiej mikstury, no nie jest jakoś szczególnie zachęcający, tak? Do, ani do oglądania, ani później do, do zastanawiania się, jaki to ma sens, że ktoś coś powiedział, no za dwa i pół roku wszyscy i tak zapomną, jeśli chodzi o mniejszych kandydatów, ale z drugiej strony no głupio takich ignorować, no bo to jest istota demokracji, dobrze, żeby demokracja była pod, pod parą, kocioł demokracji, żeby tam się już z tyłu grzało, no ale jeszcze przez dwa i pół roku zdąży ostygnąć, więc nie wiadomo, czy naprawdę jest się sens z tym przejmować. No w każdym razie jest tak, że trochę tam ojcowie naszej konstytucji zostawili na, na nas pułapki, no i teraz co, co pięć lat w te pułapki się pakujemy.
No właśnie, co pięć lat pakujemy się w te pułapki, a ja ciekawa jestem, czy ta sytuacja, która wydarzyła się na sam koniec, kiedy kandydat Rafał Trzaskowski kandydatowi Karolowi Nawrockiemu wręczył kopertę ze słowami: ostatnia szansa, żeby zachować się w sposób uczciwy. Czy to była pana profesora zdaniem jakaś pułapka nastawiona właśnie przeciwko Karolowi Nawrockiemu, czy być może z tej koperty wyskoczy tak zwany kolejny trup z szafy? O co chodziło? Bo dzisiaj od rana wszyscy się nad tym zastanawiają.
Ja nie mam pojęcia, prawdę powiedziawszy. Wydaje mi się, że, że ten temat z tej kawalerki z Nawrockiego jest, jest takim tematem, który jest samograjem i w zasadzie ostatnie, co, co jest, w czym widzę sens po stronie Trzaskowskiego, to to, żeby w ogóle tą kartą grać. To znaczy ona nadaje się tam do przyszpilenia gdzieś kandydata, ale trudno z tego robić główny motyw. Naprawdę jest tego bardzo dużo w mediach, można ten temat przegrzać. To jest takie niebezpieczeństwo, bo naprawdę te wybory nie są o tym, kto, kiedy, od kogo wyłudził jakieś czterdziestometrowe mieszkanie. No to, to jednak jest prawie czterdziestomilionowy kraj, który ma kilka poważniejszych problemów niż, niż ta sprawa. Nie chcę jej lekceważyć, bo ona jest w zasadzie, powinna rozłożyć na łopatki kandydata, ale jak widzimy, dla wielu wyborców są ważniejsze problemy niż to, na jakich zasadach i w jaki sposób Karol Nawrocki wszedł w posiadanie mieszkania, które wcześniej było własnością komunalną i, i jak wykorzystał tutaj swój związek z sąsiadem i, i swoje znacznie lepsze przygotowanie, ogarnięcie w, w procedurze, co widać po wszystkich umowach, które były zawierane, że, że jedna strona była nieogarnięta, a druga była ogarnięta. No i, i taki jest teraz tego, tego efekt. Natomiast no, to nie jest jedyna rzecz, o której warto w Polsce rozmawiać. I, i dlatego wydaje mi się, że, że ten temat został przeeksploatowany i ma szansę przez to się wypalić w takim momencie, w którym, w którym jeszcze to nie ma wielkiego znaczenia. Ten, ten temat powinien mieć znaczenie za, za dwa tygodnie. Natomiast jak się go przegrzewa, to straci to znaczenie za dwa tygodnie.
Panie profesorze, no tak, z jednej strony rzeczywiście media przegrzewają ten temat, jak tutaj pan profesor słusznie zauważył, ale z drugiej strony tam tak naprawdę w tym temacie wydaje mi się, że chodzi to o też o coś innego, chodzi o taką uczciwość, dlatego że dostaliśmy wiele różnych wersji, tak? Sztab Karola Nawrockiego, mam wrażenie, że może w ogóle nie wiedział o tej sytuacji. W pewnym sensie no, kompromitacja Czarnka, który przedstawił pewną wersję, pewną wersję wydarzeń. Za chwilę Karol Nawrocki tę wersję kompletnie zmienił, kompletnie jakby zaprzeczył wszystkiemu, więc może tutaj chodzi o tą uczciwość, a prezydent powinien być osobą krystalicznie uczciwą.
Ten temat jest bardzo ważny, bo to oczywiście kwestia uczciwości jest, jest, jest istotna i, i ten, ta sprawa przejdzie do, do annałów, myślę, do podręczników sytuacji kryzysowej, komunikowania politycznego jako przykład no, potężnej wpadki w kandydata i trupa w szafie, który po prostu wypadł w kluczowym momencie i w dodatku jeszcze wszyscy nie wiedzieli, co z nim robić i pogrążyli się. Tak naprawdę wszystkie te opowieści wewnętrznie sprzeczne i tak dalej, co do tego nie ma wątpliwości, że to są rzeczy, które, które kandydata obciążają. No ale wiemy na przykład, że sprawa Batyra i sprawa wykorzystania pozycji jako szefa publicznej instytucji do rekomendowania książki na podstawie fałszywej opowieści o tym, że spotkało się jej autora, którym się samemu było, i, i występowanie z, z zatartą twarzą w, w telewizji, no to też są rzeczy, które są absolutnie niedopuszczalne i w zasadzie powinny kompromitować. A jednak widzimy, że te notowania patrząc na drugą turę, no nie są takie, że, że ten jeden kandydat nie ma w ogóle żadnych szans. To wszystko jest w granicach, w granicach błędu, więc widać, że tutaj są też inne sprawy, które ludzi interesują i, i to, że część, część osób, szczególnie tych, które są niechętne Nawrockiemu i, i całej sile politycznej, która za nim, za nim stoi, uważa, że to jest, że to jest niedopuszczalne. To jeszcze wcale nie znaczy, że wszyscy, że to jest oczywiste dla wszystkich, że też tak to uznają. No, że są rzeczy, na które, na które ludzie są w stanie spuścić zasłonę milczenia i uważać, no trudno, no to jest, to jest coś, co się jakoś da wyinterpretować. To też tam są osoby, one nie brzmią specjalnie wiarygodnie dla, dla osoby, która patrzy z boku, ale, ale w momencie, w którym ktoś bardzo chce w coś uwierzyć nie, i uważa, że, że, że naprawdę jest ten spór toczy się o coś, o coś innego, no to wtedy jest pewna szansa, że on w to uwierzy, a tym bardziej uwierzy, im bardziej druga strona będzie popełniać błędy, jeśli chodzi o, o komunikację, bo na początku to, to wyglądało no, idealnie, to znaczy to politycy z obozu rządu, znaczy sam Trzaskowski i cała reszta, no w zasadzie prawie wstrzymali oddech. Mówią, no trudno się, trudno robić cokolwiek, żeby nie popsuć widowiska. No widowisko było po prostu imponujące. Dzień za dniem jakaś, jakaś wtopa. No ale to chodzi o to, żeby teraz nie, nie próbować, jak to mówią, zostać panną młodą na każdym weselu, nieboszczykiem na każdym pogrzebie. To znaczy, no jak się ktoś potyka o własne nogi, to, to nie ma co tam za dużo mu próbować, bo jeszcze a nuż się próbować mu pomóc, bo a nuż jeszcze ustoi dzięki tej, dzięki naszemu wsparciu. Więc to jest, tutaj może się też okazać, że to, że wejdzie do, do annałów nie tylko to, że jak Nawrocki nie poradził sobie z tą, z tą sytuacją, ale też to, że dostając taki prezent, druga strona sobie też z nim nie poradziła.
No właśnie, to, to, to tutaj słusznie pan profesor zauważył, można tę sytuację zepsuć. Zastanawiające jest też zmęczenie Rafała Trzaskowskiego. Dzisiaj, jak jechałam rano do pracy, to słuchałam różnych stacji radiowych i na każdej stacji radiowej eksperci podkreślali, że Rafał Trzaskowski było widać, że z debaty na debatę, ze spotkania wyborczego na spotkanie wyborcze jest coraz bardziej zmęczony. No to jak on ma poradzić sobie z urzędem prezydenta Polski, skoro jest zmęczony już kampanią wyborczą?
No, na poważnie rzecz, rzecz biorąc, znaczy na pół poważnie, no to jest tak, że urząd prezydenta nie wymaga takiej jakiej aktywności jak kampania wyborcza. To znaczy, kampania wyborcza jest najbardziej aktywnym częścią życia prezydenta Rzeczpospolitej. No tak, tak, trzeba to, to przyjąć na drugi dzień po, po ogłoszeniu wyborów. W zasadzie, no, można by powiedzieć, zaczyna się pięć czy dziesięć nawet czasami lat wakacji. No nie, wiemy, że, że prezydent Andrzej Duda, czy Bronisław Komorowski, czy Aleksander Kwaśniewski, no to nie byli na bieżąco zaangażowani w sprawy, w, w sprawy kraju i nie, nie uczestniczyli dzień za dniem w, w takim napięciu, jakie jest na przykład udziałem premiera. To, to, to jeden, jeden z problemów. No ale rzeczywiście to jest tak, że kandydat w kampanii powinien się dobrze wysypiać i, i, i umieć się odstresować. To jest, to jest bardzo ważna rzecz. Może teraz jest, jest czas na to, jeżeli wiemy już, że, że ta pierwsza tura jest, jest to o krok i, i że raczej Rafał Trzaskowski nie wypadnie, czy nie spadnie na trzecie miejsce, to być może to jest taki czas, żeby, żeby właśnie odpocząć. Ale rozumiem, że przed nami dwa dni ciszy wyborczej i, i rozumiem, że, że kandydaci, także ci, którzy przejdą do drugiej tury, będą mieć teraz czas na to, żeby się wyspać.
Panie profesorze, kto jest największym przegranym i tej wczorajszej debaty, i w ogóle tej kampanii wyborczej, Pana zdaniem? Który z kandydatów przegrał tę kampanię, nie poradził sobie?
A czy to, to, to nie ma takiego, takiego przypadku, no bo to, żeby ktoś był uznany za przegranego, to musiał, musielibyśmy zakładać, że miał szansę wygrać. A wydaje się, że tutaj wszyscy jako tako to te swoje role ogarnęli, nikt się specjalnie nie wybił ani w jedną, ani w drugą stronę. No były takie osoby, które już, już się wydawało, już, już, już był w ogródku, już witał się z gąską i nagle coś się potknęło, tak jak w przypadku Mentzena. No ale trudno też nazwać to, to jakimś, jakąś wielką porażką. No, łatwo przyszło, łatwo poszło. Tak to, tak to można, można powiedzieć. No była szansa, był ten los na, na loterii, nagle się okazało, że, że i Nawrocki, i Trzaskowski rywalizują o elektorat Mentzena i on dzięki sprawności organizacyjnej ekipy przy wyłamaniu się ze schematu wcześniejszego zaczął, zaczął rosnąć. No i później, i później nagle się okazało, że, że jeden, jeden przypływ szczerości w, w rozmowie, która zresztą no, wcale nie była nastawiona na to, żeby go jakoś tam przeczołgać. No właśnie była, to było w tym najbardziej zaskakujące w rozmowie u Stanowskiego, że, że w zasadzie warunki były komfortowe i właśnie w takich komfortowych warunkach nagle okazuje się, że puszczają jakieś bezpieczniki i, i nagle się okazuje, że ktoś mówi coś, co później zupełnie zmienia, zmienia trend. To tak też się może wydarzyć. Na pewno też pytanie jest takie, to zależy trochę od, od, od wyniku, bo to jest pytanie Nawrockiego, bo jeśli Nawrocki te wybory wygra, to oczywiście będzie wielkim wygranym, to w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Natomiast wydaje się, że jeśli on te wybory przegra, to, to będzie już absolutnie skończony. To znaczy, że ktoś, kto miał takie wtopy takie wypadały, no trup w każdej szafie w zasadzie chciałoby się powiedzieć za starym czeskim filmie. To w momencie, jeśli to, jeśli mu się teraz powinie noga, to on nie będzie miał takiej szansy jak Trzaskowski, że powiedzmy za pięć lat mówi, okej, prawie, prawie wygrałem, no bo tego się możemy spodziewać, i spróbuję za pięć lat raz jeszcze. Ja wydaje się, że, że kariera polityczna tak przynajmniej się na dzisiaj zdaje. No wiemy, że przypadki, przypadki Petru czy Giertycha pokazują, że można wyjść z, z tarapatów, które być może nawet były, były większe. No ale, ale jednak wydaje się, że to będzie bardzo mało prawdopodobne i musiałby się wykazać jakąś, jakimś wielkim talentem, żeby jeszcze do tej polityki wrócić. No i zresztą jak patrzymy na Giertycha i, i Petru, no to, to oni też nie wrócili do takiej roli, w jakiej wpadli w największe tarapaty.
No ja jestem bardzo ciekawa tego właśnie, jakie tutaj wyniki poparcia będzie miał Karol Nawrocki po tym wszystkim, co się wydarzyło. Chociaż można też powiedzieć, że odrobił bardzo dużą lekcję, dlatego że patrząc na same początki tej kampanii wyborczej, a patrząc na to, jak prezentuje się dzisiaj, jak rozmawia, w jaki sposób się wypowiada i w jaki sposób też reaguje na zaczepki, no to można powiedzieć, że włożył bardzo dużo pracy w swój P R i wizerunek.
No na pewno jest to, jest to coś, to, to nie jest kandydat, który, który podzielił losy Magdaleny Ogórek. Powiedzmy, to nie, to, to nie jest taki, taki przypadek, czy, czy wcześniej Mariana Krzaklewskiego na przykład, takich kandydatów, którzy no bardzo, bardzo zawiedli, to znaczy mieli szansę być w jakiejś zupełnie innej, innej skali, mieć poparcie. Wcześniej kandydat S L D miał trzynaście procent przed, przed Magdaleną Ogórek na, Napieralski, a, a Krzaklewski też mógł liczyć na to, że, że będzie przynajmniej drugi, a nie, nie spadnie na trzecią pozycję jako lider partii, która właśnie ma swojego premiera i większość, większość w Sejmie. No i już tak nie poszło, więc tutaj to, to jest rzeczywiście rzecz, która, która jest warta zauważenia. No ale też trzeba powiedzieć w ten sposób, że to, że to wynika w dużej części z, z błędów, znaczy sama pozycja wynika też z błędów obozu rządzącego, z tego, z, z jego kłopotów, z opowieścią o tym, co się dzieje, dzieje w kraju, jakie są wzajemne, wzajemne relacje pomiędzy kandydatami. Mamy tutaj czterech kandydatów liczących się, czwórkę kandydatów liczących się, z, jeśli chodzi o, o obóz, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdobył większość parlamentarną, bo Zandberga też tak trzeba wliczać do, do tego grona. No i, te, i to, to nie jest obóz, który, to jest obóz, który się nieustająco podgryza w różnych momentach i, i wiadomo, że to wynika z samego układu tych wyborów i, i z tej wielopoziomowej gry, która się przy ich okazji toczy. No ale rozumiem, że też nikt nie zapanował nad tym, nikt nie znalazł jakiegoś pomysłu, jak można wyjść z tego paradoksu, tylko wszyscy się, wszyscy się wpakowali w te kolejny i, i mówią, no trudno, to będziemy się podgryzać, będzie bolało, nic się z tym nie da zrobić, no, trzeba to przeżyć i, i no, no, trzeba być po prostu najlepsze w podgryzaniu. No, no to jest trochę za mało, jak widać, żeby odnieść jakiś spektakularny sukces, sukces na miarę tego, który był w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Tak, rzeczywiście tutaj każda debata jest doskonałą, mam wrażenie, okazją do tego, żeby pokazać, że ko- koalicjanci nie są jednomyślni i, i bardzo się różnią od siebie i mają różne poglądy. Panie profesorze, wybory przeniosły się do internetu, przeniosły się na media społecznościowe, przeniosły się przede wszystkim na TikToka. To dobrze czy nie? Bo z jednej strony y, możemy rzeczywiście tych kandydatów oglądać w różnych sytuacjach, no ale oni też pokazują nam to, co chcą nam pokazać.
Znaczy to nie jest tylko tak, że tylko tam się odbywają, to znaczy jednak tradycyjne media, to na przykład to, co się dzieje wszędzie w mediach społecznościowych, to jednak bardzo często odnosi się do tego, co się dzieje w tradycyjnych mediach, co się dzieje w realu, to znaczy co się dzieje na wiecach, na placach, no te rzeczy są powiązane. Znaczy jakby główny atut mediów społecznościowych bierze się stąd, że one są w stanie powiązać to, co się dzieje w tradycyjnych mediach, to, co się dzieje w realu, w spotkaniach na, na rynkach, na, w, na ulicy, w sklepach, z, ze sobą. I, i pokazać to w takim miejscu, które jest łatwo dostępne dla wszystkich. To jest kluczowy element. Wszystko to, co się dzieje tylko i wyłącznie w TikToku, tylko co się dzieje tam na, na fejsie, ma jednak zdecydowanie mniejszą rażenia. To znaczy to, to jest łącznik pomiędzy innymi światami.
Mhm. To jeszcze chciałam zapytać o y, kandydatów, o zdanie kandydatów, bo w ciągu tych wszystkich debat mogliśmy też zauważyć, jak kandydaci jedni drugim udowadniali, że na potrzeby kampanii prezydenckiej często zmieniali zdanie, często zmieniali poglądy, kiedy wcześniej w polityce te poglądy reprezentowali zupełnie inne. Ja rozumiem, że to ma być po to, żeby przekonać może niezdecydowany elektorat, ale z drugiej strony, czy to nie jest też takie trochę pokazywanie, że jednak nie jestem do końca wiarygodny, bo jest, no, niektórzy byli jak takie chorągiewki na wietrze.
Czy na pewno zmienić zdanie można na kilka sposobów. No, można dać się przekonać, można coś zrozumieć i w tym nie ma niczego złego, że ludzie zmieniają, zmieniają zdanie, więc, więc to tutaj wydaje mi się, że, że samo zmienienie zdania nie jest problemem. Gorzej, jeśli jest tak, że coś, co było naszym projektem sztandarowym i w zasadzie dalej jest, to my na ten moment chowamy to. To przedsięwzięcie, nie przyznajemy się do, do tego.
I to, i to wydaje się z, być problemem. Wiadomo, że też no, polityka polega na tym, że się wychodzi naprzeciw wyborcom, to znaczy w takim sensie nie przychodzi się im, mówi się, słuchajcie, ja uważam tak i tak i tak i macie to robić i, i wybierzcie mnie takim jestem, tylko ja was też potrafię słuchać, zmieniać zdanie, to się da obrócić w atut. Natomiast rzeczywiście jest tak, że, że niektóre sprawy, takie kiedy się po prostu coś chowa wstydliwie, są mniej przekonujące i, i są pewnym, pewnym obciążeniem, no zwłaszcza wtedy, kiedy, kiedy właśnie się, jest to elementem jakiejś wcześniejszej własnej tożsamości, a później się nagle okazuje, że to jednak nie jest takie atrakcyjne, jak nam się wydawało kiedyś. W zasadzie jak nam się wydaje, ciągle jeszcze, ale musimy się z tym liczyć. Tutaj ważna jest jakaś opowieść, nie, o tym, dlaczego się zmieniło zdanie. Sama zmiana zdania nie jest tak wielkim problemem, jak to, że nie ma się żadnego uzasadnienia, dlaczego to się zrobiło, poza tym, że wyszło nam w badaniach, że to tak nie działa. To też wydaje się, że większym problemem są te, te przypadki, kiedy ktoś nie zmienia zdania. To znaczy, to jest, no to jest przypadek też Nawrockiego i Prawa i Sprawiedliwości, które cały czas robi tą kampanię tak, jakby był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to znaczy w takim sensie, że jeszcze przed wynikiem wyborów, jakby niczego się nie nauczyli w tamtej, w tamtych momentach. To wszystkie odgrywanie karty antyniemieckiej o, i, i, i wszystkich tych, tych elementów, które tam, tam działały, te, te okrzyki, tam, żeby się nie bać Tuska, no to, to, to wszystko, to wszystko już przecież było. Hej, wiemy, tak samo druga strona, kiedy była, była, była w tym nieskuteczna i tak samo obóz rządzący nie wyciągnął z tego żadnych wniosków. No naprawdę jest tak, że jak się rządzi, to nie ma sensu atakować opozycji. Tylko trzeba im dać się lubić, trzeba raczej zmniejszać konflikty i napięcia, podchodzić z jakąś lekką pobłażliwością, nawet takim, z takim, co, co najwyżej przyszpilić kogoś tam jakimś jego zgryźliwością, niż tak, żeby się to tej zgryźliwości, w tej zgryźliwości przelicytować w stosunku do, do innych osób. To, to wydaje się jakimś, jakimś elementarzem obozu, znaczy od, od wszystkich rządzących, no może nie, nie tak, ale jakoś to słabo, słabo się przyswaja. To jest ciekawe, patrząc na to, dlaczego się tak strasznie te złe wzorce powielają, dlatego że wszystko to, co głupiego robiła Platforma Obywatelska w opozycji, to teraz robi PiS, a wszystko to, co głupie robił PiS, jak był u władzy, to teraz próbuje naśladować Koalicja Obywatelska. To jest, to jest dla mnie naprawdę zastanawiające.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę. No i czekamy na wyniki wyborów pierwszej tury.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Kampania prezydencka pozostawi po sobie długie cienie i pytania o przyszłość. Polityka to gra, zmieniają się nastroje, techniki, a także społeczne oczekiwania. To, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach, to nie tylko walka o urząd, ale także test kondycji naszej demokracji. Jakie wnioski wyciągną z niej politycy i wyborcy, okaże się szybciej, niż się spodziewamy. A my czekamy na Państwa opinie w tym temacie w sekcji naszych komentarzy. Nie zapomnijcie również zasubskrybować naszego kanału. Do zobaczenia.